Nowy papież i Jezus. To zdjęcie przejdzie do historii Watykanu. Świat nie mógł uwierzyć, kto stanął obok Leona XIV. Leon XIV zaskakuje od pierwszych dni swojego pontyfikatu. Świat nie przestaje komentować jego odważnych decyzji, ale to jedno zdjęcie wywołało prawdziwą sensację. Podczas audiencji generalnej nowy papież pozował z Jezusem. A przynajmniej z jego serialowym wcieleniem. Po odejściu papieża Franciszka w Watykanie rozpoczął się czas refleksji i wyczekiwania. Miliony wiernych na całym świecie wypatrywały białego dymu unoszącego się nad kaplicą sykstyńską. Ten znak oznaczał jedno: Kościół katolicki ma nowego papieża. 8 maja ogłoszono światu, że duchowny pochodzący z USA, Robert Francis Prevost, został nowym następcą święta Piotra i przyjął imię Leon XIV. Jego pontyfikat od początku wyróżnia się otwartością, serdecznością oraz odważnym podejściem do mediów i symboliki wiary. Tak samo jak jego poprzednik, papież Franciszek, Leon XIV stawia na kontakt z wiernymi i prostotę przekazu. W każdą niedzielę pojawia się w oknie Pałacu Apostolskiego, by udzielić błogosławieństwa Urbi et Orbi. Jednak to, co wydarzyło się podczas jednej z jego środowych audiencji, zaskoczyło cały świat. Wśród pielgrzymów i gości zgromadzonych na placu Święta Piotra znalazł się Jonathan Roumie, amerykański aktor znany z roli Jezusa w serialu The Chosen. Produkcja ta, zyskująca coraz większą popularność wśród chrześcijan na całym świecie, była powodem obecności aktora w Rzymie. Trwają przygotowania do premiery czwartego sezonu. Korzystając z okazji, Roumie udał się na audiencję i spotkał papieża osobiście. Zdjęcie, które obiegło media na całym świecie, pokazuje papieża Leona XIV w towarzystwie mężczyzny łudząco przypominającego Syna Bożego z tradycyjnych przedstawień. Jonathan Roumie, z długimi włosami i brodą, wyglądający jak klasyczny Jezus, uśmiecha się u boku głowy Kościoła. Zdjęcie natychmiast trafiło na oficjalne profile Watykanu i papieża w mediach społecznościowych, wzbudzając euforię i zdumienie internautów. Tego nie wymyśliłaby nawet sztuczna inteligencja. Komentują użytkownicy Twittera. Papież i Jezus na jednym zdjęciu to musi być znak czasów, pisze jeden z użytkowników Instagrama. Wspólna fotografia stała się wiralem, a media z całego świata cytują wypowiedź Leona XIV o duchowym znaczeniu aktu wiary. Za każdym razem, gdy wykonujemy akt wiary skierowany do Jezusa, wzrastamy w naszym związku z Nim, a Jego łaska jest udzielana natychmiast. Czasami nie jesteśmy tego świadomi, ale w tajemny i rzeczywisty sposób Jego łaska dociera do nas i stopniowo przemienia nasze życie od wewnątrz, mówił papież. Dla wiernych to moment, który łączy sakrum z popkulturą. Serial The Chosen, uznany przez wielu za najbardziej realistyczne i emocjonalne przedstawienie życia Jezusa, zyskał nową rangę po tym wydarzeniu.
Obecność jego odtwórcy obok realnego papieża to symboliczne spotkanie dwóch światów, duchowego i filmowego. Spotkanie Roumiego z Leonem XIV wpisuje się w szerszą tradycję pontyfikatu opartego na bliskości, dialogu i świadomej obecności w świecie współczesnym. Podobne reakcje wywołało w przeszłości słynne selfie papieża Franciszka z Marianną z Polski, które w 2022 roku poruszyło serca tysięcy internautów. Teraz nowy papież pokazuje, że pod tym względem nie zamierza odbiegać od linii bezpośredniego kontaktu i ciepła wobec ludzi. Religia coraz częściej przenika do świata kultury i filmu. Przykładem może być film Edwarda Bedziere Konklawe, który walczył o Oscara. Po odejściu papieża Franciszka zainteresowanie tą produkcją eksplodowało. Jednak prawdziwa historia tworzy się teraz, kiedy duchowny z USA, przyjmując imię Leona XIV, udowadnia, że pontyfikat XXI wieku nie musi być odległy od świata współczesnych ludzi.